Czy sygnalista może podłożyć podsłuch? Już takie dziwne pytania, słuchajcie Państwo, zaczynają się pojawiać na szkoleniach z zakresu ochrony sygnalistów. Otóż po pierwsze, żeby być sygnalistą, trzeba zgłaszać coś, o czym dowiedziałem się w kontekście związanym z pracą. Czyli wykonywałem jakieś obowiązki służbowe na rzecz jakiegoś podmiotu prawnego. Nie, że ja dowiedziałem się z telewizji, że w tym zakładzie jest naruszane prawo. To po pierwsze. Po drugie, to, że pracownik dowiedział się o naruszeniu prawa, nie wynika z popełnienia przez niego przestępstwa. W Polsce podsłuchów podkładać nie wolno. To jest przestępstwo. Oczywiście są uprawnione określone służby, no ale nie nasi pracownicy w naszym zakładzie. Gdyby zatem nasz pracownik podłożył taki podsłuch, dyktafon, u prezesa w gabinecie, może u kadrowej w pokoju, może u księgowej, to nie będzie chronionym sygnalistą. Mało tego, prokuratura postawi mu zarzut za podejrzenie popełnienia, związanego z podejrzeniem popełnienia przestępstwa właśnie nielegalnych podsłuchów. A zatem powiedzcie waszym pracownikom, potencjalnym sygnalistom, że za takie coś nie ma się do ochrony. Nie ma się żadnej ochrony. Za takie coś odpowiada się karnie przed sądem.